W roku 1940 niemiecka administracja działała pełną parą w całej Ostrawie. NSDAP założyła 12 oddziałów, w mieście funkcjonowała niemiecka policja, żandarmeria, a także stacjonowały jednostki niemieckiej armii. W ewentualnym sporze z niemieckim żołnierzem Czech z Ostrawy nie miał szans. Mimo to w niektórych przypadkach wychodził cało, jak opowiada kapitan ostrawskiej policji Paweł Petr, 1893-1983. W roku 1940 wydarzył się ten przypadek. Po północy wracał do domu z restauracji pilzneńskiej na Placu Mariackim murarz Hugo Kysza. Był mocno pijany, ale mieszkał niedaleko na ulicy Przemysłowcu, która przylegała do placu.
Dobranoc, panie majstrze.
Na placu majster Kysza natknął się na jakiegoś niemieckiego oficera. Nazwał go tchórzem, znieważył armię niemiecką, gestapo i Hitlera. Niemiec nie odpuścił i wyciągnął rewolwer. Strzał jednak chybił celu, tylko przyciągnął uwagę otoczenia. Majster Kysza nie dał się zastraszyć i od razu kontratakował prawym sierpowym. Niemiec po ciosie padł na ziemię. Kysza szybko zorientował się, że sprawa jest poważna. Uciekł tak szybko, że gdy patrol policyjny dotarł na miejsce, zastał tylko dwóch innych niemieckich oficerów, którzy podnosili swego nietrzeźwego kolegę i kierowali się w stronę Morawskiej Ostrawy, ulica Opawska, dziś ulica 28 Rżina. Wszystko o nocnym incydencie opowiedział mi karczmarz Kroupe, który obserwował zdarzenie z progu swej restauracji. Wszystko dobrze słyszał. Murarz Kysza zapewne obawiał się w domu, jakie będą konsekwencje jego czynu. Na wszelki wypadek sporządziliśmy notatkę służbową, ale że nikt się nie zgłosił i nic się nie wydarzyło, schowaliśmy ją do akt, jak przy podobnych przypadkach.
Swoim wybrykiem wobec żołnierza stał się bohaterem, ale przez pijaństwo naraził życie rodziny i sąsiadów. Jaka kara spotkałaby wtedy, a jaka dziś murarza za atak na żołnierza?